Chcesz mieć swoją ulubioną muzykę zawsze przy sobie i jednocześnie odkrywać nowe utwory? Od całkowicie darmowych opcji do słuchania ulubionych piosenek, aż po usługi subskrypcyjne z funkcjami premium, które pozwolą Ci w pełni cieszyć się każdą playlistą. Opowiem Ci, które aplikacje są najpełniejsze, jakie mają zalety i która tutaj, moim zdaniem, najbardziej się opłaca. Zostań ze mną do końca i przekonaj się sam. Pamiętaj, że wszystkie linki znajdziesz w opisie. Numer 1. YouTube Music. YouTube Music to propozycja Google w świecie streamingu muzyki i jedna z najbardziej znanych aplikacji do słuchania oraz odkrywania nowych artystów. To, co ją wyróżnia, to fakt, że nie ogranicza się jedynie do piosenek i albumów, lecz oferuje także oficjalne teledyski, koncerty na żywo, remiksy, a nawet treści tworzone przez samych użytkowników. Dzięki temu jest niezwykle różnorodną i kompletną platformą. Dodatkowo w aplikacji pojawiły się podcasty, co czyni ją jeszcze bardziej wszechstronną. W darmowej wersji YouTube Music możesz słuchać praktycznie całego katalogu, ale musisz liczyć się z reklamami między utworami oraz pewnymi ograniczeniami. Nie możesz odtwarzać muzyki w tle, a po zablokowaniu ekranu odtwarzanie się zatrzymuje. Może to być trochę uciążliwe, zwłaszcza jeśli często używasz telefonu lub chcesz słuchać muzyki podczas wykonywania innych czynności. Wersja płatna, czyli YouTube Music Premium, znacząco poprawia komfort korzystania. Reklamy znikają. To, co ją wyróżnia, to fakt, że nie ogranicza się jedynie do piosenek i albumów, lecz oferuje także oficjalne teledyski, koncerty na żywo, remiksy, a nawet treści tworzone przez samych użytkowników. Dzięki temu jest niezwykle różnorodną i kompletną platformą. Dodatkowo w aplikacji pojawiły się podcasty, co czyni ją jeszcze bardziej wszechstronną. W darmowej wersji YouTube Music możesz słuchać praktycznie całego katalogu, ale musisz liczyć się z reklamami między utworami oraz pewnymi ograniczeniami. Nie możesz odtwarzać muzyki w tle, a po zablokowaniu ekranu odtwarzanie się zatrzymuje. Może to być trochę uciążliwe, zwłaszcza jeśli często używasz telefonu. Numer 2. Spotify. Spotify to bez wątpienia jedna z najpopularniejszych i najbardziej rozpoznawalnych platform streamingowych na świecie. Swój sukces zawdzięcza temu, że oferuje dostęp do ogromnego katalogu z milionami piosenek i szeroką gamą podcastów, wszystko w zasięgu jednego kliknięcia. Największym atutem jest potężny system spersonalizowanych rekomendacji, który tworzy playlisty i sugestie na podstawie Twoich muzycznych nawyków i gustów. Dzięki temu odkrywanie nowej muzyki jest naturalne i bardzo przyjemne. Już od pierwszego uruchomienia aplikacji możesz wyszukiwać artystów, albumy, piosenki lub eksplorować gotowe playlisty dopasowane do nastroju, pory dnia czy aktywności, takich jak ćwiczenia, nauka czy relaks. Spotify jest kompatybilne praktycznie ze wszystkimi urządzeniami, smartfonami, komputerami, tabletami, telewizorami a nawet systemami audio w samochodach. Wersja darmowa pozwala słuchać muzyki i podcastów bez opłat, ale z reklamami między utworami i pewnymi ograniczeniami. Na przykład na niektórych urządzeniach nie można wybrać konkretnego utworu, tylko korzystać z trybu losowego. Dla tych, którzy chcą bez przerw i z pełną kontrolą, dostępna jest subskrypcja Spotify Premium, która usuwa reklamy, umożliwia słuchanie offline, poprawia jakość dźwięku i pozwala w pełni decydować o tym, jakie utwory odtwarzasz. Platform streamingowych na świecie. Swój sukces zawdzięcza temu, że oferuje dostęp do ogromnego katalogu z milionami piosenek i szeroką gamą podcastów, wszystko w zasięgu jednego kliknięcia. Największym atutem jest potężny system spersonalizowanych rekomendacji, który tworzy playlisty i sugestie na podstawie Twoich muzycznych nawyków i gustów. Dzięki temu odkrywanie nowej muzyki jest naturalne i bardzo przyjemne. Już od pierwszego uruchomienia aplikacji możesz wyszukiwać artystów. Numer 3. Amazon Music. Amazon Music to jedna z najbardziej kompletnych usług streamingowych, a dodatkowo wspierana przez jedną z największych firm na świecie. To, co szczególnie mi się podoba, to fakt, że aplikacja dopasowuje się do różnych typów użytkowników dzięki swoim planom. Dostępna jest darmowa wersja z reklamami dla osób, które chcą po prostu od czasu do czasu posłuchać muzyki, wersja wliczona w Amazon Prime, która rozszerza katalog bez dodatkowych kosztów, oraz najbardziej rozbudowana opcja Amazon Music Unlimited, oferująca pełny dostęp do całej biblioteki z najwyższą jakością dźwięku i bez reklam. Ogromną zaletą jest integracja z Alexa. Jeśli masz inteligentny głośnik Amazona, możesz po prostu głosowo poprosić go o odtworzenie ulubionej piosenki, konkretnej playlisty czy muzyki dopasowanej do nastroju, co czyni korzystanie z usługi bardzo wygodnym. Katalog jest naprawdę szeroki, zawiera miliony utworów i podcastów, dzięki czemu to solidna alternatywa dla osób, które lubią odkrywać nową muzykę albo słuchać nowości ulubionych artystów. Amazon Music to jedna z najbardziej kompletnych usług streamingowych, a dodatkowo wspierana przez jedną z największych firm na świecie. To, co szczególnie mi się podoba, to fakt, że aplikacja dopasowuje się do różnych typów użytkowników dzięki swoim planom. Dostępna jest darmowa wersja z reklamami dla osób, które chcą po prostu od czasu do czasu posłuchać muzyki, wersja wliczona w Amazon Prime, która rozszerza katalog bez dodatkowych kosztów, oraz najbardziej rozbudowana opcja Amazon Music Unlimited, oferująca pełny dostęp do całej biblioteki z najwyższą jakością dźwięku i bez reklam. Ogromną zaletą jest integracja z Alexa. Jeśli masz inteligentny głośnik Amazona, możesz po prostu głosowo poprosić go o odtworzenie ulubionej piosenki, konkretnej playlisty czy muzyki dopasowanej do nastroju, co czyni korzystanie z usługi bardzo wygodnym. Numer 4. DEEZER. Aplikacja muzyczna DEEZER to jedna z najbardziej znanych platform streamingowych na świecie, wywodząca się z Francji i obecna w niemal wszystkich krajach. To, co czyni ją wyjątkową, to jej ogromny katalog. Miliony piosenek, całe albumy, podcasty i stacje radiowe.
Muzyka na każdą porę dnia. Zaletą Deezer jest różnorodność dostępnych opcji. Możesz korzystać z niej za darmo, choć z reklamami i pewnymi ograniczeniami, albo przejść na wersje płatne, takie jak Premium czy Family, które usuwają reklamy, umożliwiają słuchanie offline i dodają przydatne funkcje. Co więcej, dostępny jest plan Hi-Fi oferujący dźwięk w jakości FLAC, co doceni wielu melomanów, bo brzmienie jest znacznie bliższe oryginałowi studyjnemu. Deezer jest dostępny w wielu językach i działa na szerokiej gamie urządzeń, od smartfonów przez komputery aż po inteligentne głośniki. Jeśli chodzi o minusy, darmowa wersja jest dość ograniczona. Na telefonie trzeba słuchać w trybie losowym, a reklamy mogą przeszkadzać. Choć katalog jest ogromny, niektóre premiery pojawiają się nieco później niż na bardziej popularnych platformach, takich jak Spotify. Deezer to jedna z najbardziej znanych platform streamingowych na świecie, wywodząca się z Francji i obecna w niemal wszystkich krajach. To, co czyni ją wyjątkową, to jej ogromny katalog. Miliony piosenek, całe albumy, podcasty i stacje radiowe, muzyka na każdą porę dnia. Zaletą Deezer jest różnorodność dostępnych opcji. Możesz korzystać z niej za darmo, choć z reklamami i pewnymi ograniczeniami, albo przejść na wersje płatne, takie jak Moim zdaniem najlepszą opcją jest Amazon Music, ponieważ codziennie pojawia się tam nowa muzyka w najwyższej jakości streamingu. Link do Amazon Music znajdziesz w opisie filmu.